Hejka! <clears throat> Dzisiaj znowu się nie nagrywa ekran, ale nagrywam wam. Widzicie to dobrze? Czy ja po prostu... Tak, bo mi światło świeci. Bo jak tak dam? Jak tak dam? Czekajcie. Ja tutaj muszę przy, przytegować ten. Dla was zaświecić światło, bo dla was może jest za ciemno. Dobra, tak będziecie widzieć. Aha, bo wy widzicie z dołu, dlatego. Musi to być tu. Hmm. Ja sobie muszę coś, coś dla was położyć, żebyście mi nie runęli nagle. W jakimś tam momencie. O, myślę, że tak jest git. Nagrywa się, nagrywa, więc ja tutaj się ubrałam taką bardzo pik, seksowną pig girl. E, jeszcze tylko myślę, że zmienię fryzurę, przepraszam. <clears throat> Na końcu zawsze są fajne fryzury. Nie. Nie ma tutaj. Jest. Ile widzicie znowu. Ta lampa niepotrzebnie się świeci. No. Jest o wiele mi lepiej. Już się ciemno zrobiło. Jakie to jest? O, no faktycznie już się ciemno zrobiło. A ona dopiero będzie z domu wychodziła. Na klub. Otwieramy domek. Wychodzimy. Zamykamy domek. Zasłaniamy okienko i rozpijmy swoje auteczko. Ona miała takie fioletowe, wiecie, takie pink girl, ale też miała takie malutkie. Udało się przetrwać, zjeść. Zobaczymy, czy góra jest wolna nadal, czy jakiś dzban zajmuje. Okej, dobra. Pierwsza. Ja ją zajmę! Czekajcie. Usunę swój dom i tu dam. I nie wybuduję żadnego domu na razie. <laughs> A wiem, jak oni to robią. Biedna została bez, bez, bez męziusia. To nie moja wina. Zostawił ci męziuś dla innej kobiety. Sorry, że widzicie moje palce, ale mm, tutaj mam tę myszkę. To właśnie z góry musicie widzieć. Kurde, a ja tak nie... Nie myślałam planie, jak wy chcecie coś z góry widzieć, bo tego nie dam was, bo nic nie widzicie. Chciałabym przed nią kamerą tak nagrywać. No ale dobra.
I na tym postawię coś jeszcze, żebyście dobrze widzieli. Coś, czego jak spadnie, to nie będzie mi żal. Board. Ale ktoś tam zasuwał? Widzieliście to chyba. Jezu, ja to jadę jak ślimok! O nie, zamknięte. Close. Ona właśnie mm, jestem zła. Zaparkuję dla miejscu u policji, na policji. Dzisiaj jest Tuesday. Tuesday. No zaraz będzie otwarty klub. Tak? Do drugiej amno. To drugie. To... Uwaga. Klub Roxanne is open! Idziemy, tylko że pierwsze auto zamkniemy, bo nie chcę, żeby mi nikt ukradł auto. dziesięć sekund! O no no no, o no no no, o no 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 no. Go. Klub otwarty do drugiej godzinki. Mm, To my sobie potańczymy, tylko jeszcze czat otworzymy. No bo dziewięćdziesiąt dziewięć. I miałem dance na dwa, nie, three. And dance hubi, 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 Glasgow. Stupid, my little like a stupid, hello, hello, love my love. Tego nie da się powiedzieć, ten, ten ponury czas. Ej, wygląda jak taki taniec. Widzicie, dobra. Bo ja wam przybliżę jak coś. Ja chyba nie widzicie, będzie, nie widzicie, będzie. Hey, so nice, me, away. There's that thing, they do my do my Już koniec. Niam, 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 niam. Idę na lodeczka, na, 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 na. Ja ja się... Weź się tam nie patrz. Ja się nie znam na... Na skuter!
Co on zrobił? Aha, bo on się tepnął do domku. Bo się boję, że ten, że ja mu ukradnę dom. Ja pierdolę. Ale nie, fajny miał skuterek, fajny. Aha, przecież on mi, że ona próbowała jechać. Przecież się nie da. Bo się tak, jak jest się w swoim aucie, to się tak, kuźda. Dobra. Jadę dwoma strzałkami. Czekaj, bo go tak wyrzuca, jak tak robię. Fu! Ja muszę pojechać w przód. W przód, tak, o. Jedziemy do my house. Bang, bang. Pram, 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 pram. Brookhaven. Brook, brook, Brookhaven. I let you love me now, baby. Begging, begging you. A jestem głupia i od razu tak nie dałam telefonu. Świecę. Elektrykę, gimnastykę, ambassador, hey, biasz. Sam video. O, tu będzie moja półeczka, ciepła buleczka. Mm, uznajmy. To już jakby tego homes nie było napisane. Ja sobie tutaj będę po prostu miała obo... Ozobo, obowisko życia, że mi dom, że straciłam dom, więc na przedmioty trzeba wejść. Club is closed? Tak szybko? No, bo do, do was gadam tak szybko pewnie dlatego. Tutaj jakiś namiot, tu było jakieś ognisko. Chyba nie było ogniska. Dobra, nie było ogniska. Mm, to są jedyne rzeczy, które można postawić, więc... Jest, y, kurde... Um, czekam, czy mam w dwóch rękach ten. Jeden. Jeden mówię. I postawmy to tutaj. Drugi postawmy tutaj. A nie, myślałam, że fajnie się ustawi tak... Y, jakby się ustawiło tak ten. Ym, no, może za blisko to dałam. Muszę wziąć jeszcze raz to samo.
Bardziej tutaj przy tym płotku, moim zdaniem. Tak, bo przez to, że ja tutaj... Nie tu. Tutaj bardziej. Bardziej z tyłu, bo z tyłu, jak się będę przebierała, to mnie nikt nie będzie widział tutaj. Właśnie. A tutaj będą mnie... Przez to, że tutaj mam domek i on mnie chroni, to nie widać, jak się będę tutaj przebierała, więc... Co? Troszeczkę wstaję łóżkiem poza tym, że mi się nie mieści. Jak to to zaświecić? Jak to się świeci? O! Dlaczego w jednym miejscu nagle? Nagle w jednym... A, i se... Patrzcie. Tu... Tu już nie mogę przejść, bo on sobie ustawił głupią barierkę. Ale tak jakby... Mm, nie wiem, czy można przejść przez tą barierę, bo ona jest mega wysoka. I tutaj dopiero przesunąć. Tak, ona jest gdzieś dotąd. Więc no troszeczkę... Mm, aha, bo to jego miejsce. Dobra, on chyba nie zauważył tutaj tego namiotu. A przez to, że ja tutaj mam namiot, to ja dobrze widzę, co oni tam robią. Może nie... No, mam wszystko fioletowe. Ile ja mam jeszcze tych pieniędzy? Moje hajs, mam jeszcze tą... Dobra, na jakiegoś loda wystarczy, na jakiś posiłeczek. Myślę, że wystarczy. Bo na razie mi się domek tam będzie budował. Ja nie chcę małego domku. No. Więc ja się przebiję w moją pijamkę. Czy trzeba wyjść z namiotu? Ale nie, jest ciepło. Duża pijamka. Duża, duża, duża. Myślę, że ktoś mi tu skakał, bo tutaj, tutaj mam ekran. Duje, duje, duje. Duje, duje, duje. Lalko, siuścia, dopiero będę siła spać. No dobra. Uznam, że minęło pięć go-, o, dwanaście godzin. dwanaście godzin minęło. Dobra, mogę wstawać. Yy, jestem pełna energii.
Szukam, szukam mojej bluzy, szukam, szukam mojej bluzy, szukam, szukam. Ci, ci, ci. Jeden szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. I was Friday, I'm gonna try to try to try. Biorę ten pieprz, biorę sól, bo tutaj mamy szwedzki sól. Siły mam dużo. A, a, a woda za pięćset plus. <clears throat> Baby, sa, sa, confession, yeah. Oh, I push up and now you more crazy. Only me back. Jest fioletowe autko. Ona oznajmia, że tutaj miała swoje obozowisko, wiecie, że ona lubiła spać na dziko, yy, bo o tu miała słoneczko. Oh, confession, confession, yeah. Oh, I push up and now you so crazy. Holding me back. No, moje obozowisko. Oh, confession, confession, yeah. Ona lubiła, um, ona sobie śpiewa. Upside confession, confession, yeah. Oh, I push up and now I lose so crazy. And what I want to say, and you said, hold me back. Oh, oh. Mm-hmm. Ona lubiła tylko tą rzutkę. Oh, I push up and now I lose so crazy. And I almost said it. Baby, holding me back. Uh-huh, uh-huh. Ale jedzie jak zły. Oh, I push up and now I so crazy. There ain't no more no danger. Maybe I saw it only me back. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Confession, confession, yeah. Oh, I push up and now I be so crazy. But you know mama crazy. But you don't hold it, hurry me back. Jakbyście widzieli, jak ja drę ryja i mnie wczoraj gardło bolało, to szkoda, że tego nie widzieliście. Bo dopiero ten odcinek wleci, więc nie macie jeszcze się co szykować. Szykujcie się po pierwsze. Um, zamknięty tam, dobra. Drzewo białe. Nienawidzę drzew. Dobra, bo mi śniadanie. Dobra, jadę do, nie wiem, jakiegoś baru mlecznego, kuźde. Coś taniego. Tutaj myślę, że będzie jakiś. Tu pięknie zaparkowałam normalnie. Czekaj. No teraz jest wybitnie. Hello, bitch!
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Co to jest? Coca-Cola Exploitos. Aha, bo ja nie mam kubeczka. Ja! Trzy tysiące frytek poproszę. Temperatura. Kurde, tyle. Um, tutaj się jest nie pieku, to co zjem. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Ale pyszne było. Ojej, ja już nie mogłam zjeść. A tyle sekolka wezmę jeszcze do popicia. Let's stuck in confession, yeah. Oh, I'm shipping, I love you, crazy mansion. Ja chcę zapłacić. Pyk, pyk. Aha, czyli... No jakie to drogie było. Mogłam tego już nie jeść, ale no. Co to jest? Dinner, din... Box dinner! Yy, to nie dzisiaj. Zaraz będzie wieczór, tak? No, jest dopiero popołudnie. Mm, dobra, to... Gdzie bym mogła pójść? Zostały mi resztki pieniędzy. Mm, apartamentu nie wynajmę. Co to? Nie myślałam, że to ten. To. I uznajmy, że ona teraz miała wypadek, bo jechała... Czekaj, muszę znaleźć jakieś auto. I wjechała w płot sąsiada, czyli muszę zrobić nawrotkę. I przy szpitalu. Ej, weź siadaj do niego. Ja wsiadam do... Wsiadam do jego limuzyny, a fajno było w środku.
No se chłop poszedł. No i mi... No i mi namiot skasowali, no. Mam sąsiadkę nową. Nie, nie mam. Miałam z wideo? Hop, shop confession. Kobieta. Albo chłopie. Nie wiem, kim jesteś. Kurde, do garażu wjadę! Nie wjechałam do garażu. Mm, szkoda. Dobra, więc ja kończę odcineczek, papatki. Ja muszę dzisiaj... Muszę kończyć już, bo ja mam już dużo spraw do załatwienia, więc papatki. Hop, shop, fashion.